Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Rozwiąż nierówność trzy x minus x kwadrat większe równe od zera. To zadanie oczywiście możemy policzyć standardowo deltą. Dobrze byłoby to uporządkować, czyli zapisać jako minus x kwadrat dodać trzy x, dodać zero większe równe od zera i oczywiście wtedy nasze a to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli minus jeden. Nasze b to jest trzy i nasze c to jest wyraz wolny, czyli zero. Można policzyć deltę, pierwiastek z delty x jeden oraz x dwa i to standardowa procedura. Ja natomiast akurat tym, na tym przykładzie chciałem pokazać taką alternatywną metodę, czyli wyłączenie x przed nawias. Zobaczmy, wyłączę sobie x przed nawias i otrzymam w nawiasie, będę miał minus x plus trzy. I to ma być większe równe od zera, czyli z tego i z tego wyciągnąłem sobie x. I teraz to, co jest przed nawiasem, przyrównuję do zera i to, co jest w nawiasie, też do zera, czyli nasz x jest zerem, albo minus x plus trzy też jest zerem, czyli minus x na prawą stronę, trzy równa się x, x to trzy. Czyli nasz x jest trójką lub nasz x jest zerem. Zaznaczamy miejsca zerowe na osi x. Tu jest zero, tu jest trzy i patrzymy na to, co stoi przy x kwadrat. Tutaj stoi liczba ujemna. Jeżeli przy x kwadrat stoi liczba ujemna, jest ujemny znak, to ramiona idą do dołu. I teraz patrzymy na to, jaka jest nierówność. Tutaj pytają, kiedy funkcja jest większa równa od zera, czyli kiedy leży nad osią x. Ona leży nad osią x w przedziale od zera do trzech i ten przedział będzie domknięty obustronnie, czyli kropki będą zamalowane, ponieważ mamy znak większe równe. Czyli odpowiedzią jest x należący do przedziału domkniętego od zera do trzech i to jest nasza odpowiedź.